Trzy najgorsze nośniki do przechowywania danych. Ten temat wzbudził bardzo wiele dyskusji na moim kanale. Podejrzewam, że zasięgowo przebił wszystkie inne materiały. Było też bardzo dużo pytań w takim razie, na czym przechowywać te dane. Jeżeli miałbym polecić jakiegokolwiek producenta dysków, bo myślę, że nadal dysk HDD jest najlepszym nośnikiem do przechowywania danych. Tak naprawdę w dzisiejszych czasach co pół roku nawet u mnie się to zmienia, ponieważ jeszcze niedawno polecałem Toshiby do momentu, gdy Toshiby trafiły w ilości 3 sztuk w ciągu jednego tygodnia na odzyskiwanie danych i to był ten sam model. Był też czas, gdzie rekomendowałem Western Digitala i to w serii CMR, gdzie te dyski były najbardziej niezawodne. Natomiast też już obecnie pojawiają się u mnie dyski o pojemnościach powyżej 8 TB, które ulegają samoczynnemu zablokowaniu firmware'u i tutaj przez to jest brak dostępu do danych. I tak naprawdę rozwiązania do odzyskania danych z tych dysków dopiero się rozwijają, dopiero się pojawiają i nie wszystkie przypadki można jakby tutaj rozwiązać. Znowu wracamy do tego samego tematu. Redundancja, czyli nadmiarowość, czyli więcej macie kopii danych na różnych nośnikach, tym są one bezpieczniejsze, ponieważ zawsze zakup kolejnego nośnika będzie tańszy niż odzyskiwanie danych. Dbajcie o swoje dane w sposób taki, aby trzymać wiele kopii, a będzie to najbezpieczniejszy sposób. Mam na imię Kamil, od ponad 10 lat zajmuję się odzyskiwaniem danych. To jest mój kanał, na którym dzielę się wiedzą oraz moim doświadczeniem.